Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Moi kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po dosyć długiej przerwie, moi drodzy, ale uzasadnionej. Moi drodzy, na wstępie chcę wszystkim bardzo, bardzo, bardzo gorąco podziękować, tak, moi drodzy, za ten ostatni czas, w którym wiele osób tutaj, oczywiście również z YouTube, bardzo mocno mnie wspierało w chwilach, kiedy mówiłam Wam o tym, że mój tata jest chory i że jego stan jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo zły. Moi drodzy, zmarł. Nagle, niespodziewanie, kiedy jeszcze dostałam informację o tym, że chce mnie zobaczyć, <clears throat> nie zdążyłam dojechać. Ale okej, sądzę, że tam, gdzie jest, jest mu dobrze, moi drodzy. Ja jako ezoteryk, no tutaj pracujący z duchowością, z energią, między innymi, moi drodzy, również czuję to bardzo głęboko. W dużej mierze, moi drodzy, dzięki Wam i Waszemu wsparciu przetrwałam jakoś ten ciężki dla mnie czas. Za dużo nie chcę jeszcze o tym mówić, bo to są świeże tematy i, moi drodzy, tak naprawdę głęboko się zastanawiałam, czy przyjść do Was i, że tak powiem, zacząć już pracę, tak? Taką normalną pracę, taką jak robię to na co dzień z Wami. Ale czuję, wiecie co, że chyba pomaleńku, pomaleńku możemy zaczynać, że tak powiem, na nowo tutaj wojaże z naszymi kartami, moi drodzy, i sprawdzanie tutaj, co się ciekawego wydarzy. Więc, moi drodzy, głębokie i ogromne serducho i wyrazy podziękowania dla Was za to, że jesteście, za to, że jesteście, wspieracie mnie, za liczne kondolencje, które otrzymałam, kochani, tutaj drogą bardziej przez Face'a oczywiście, czy też prywatną. Ale też część wiem, że z Was, którzy tutaj na YouTubie mnie odwiedzają, zwyczajnie jest na grupie, tak? Więc dlatego też te słowa kieruję między innymi, kochani, tutaj na kanale. Słońca nie było dzisiaj oczywiście wejścia pod tytułem co dzisiaj wniesie nam dzisiejszy dzień dla każdego znaku. Ale mamy dzisiaj, moi drodzy, zaćmienie księżyca, między innymi z zaćmieniem słońca do kompletu, moi drodzy. Bardzo szczególny czas, gdzie my, tak jak oczywiście wszyscy wiemy, czy to pełnię, czy też nów, moi drodzy, wnoszą do naszego życia jakiś taki zdecydowany, słuchajcie, no czasami ruch, krok, czasami jakieś zmiany. Dlatego też na stole, moi drodzy, pojawiła się cała dwunastka znaków, żeby zobaczyć, co też te dzisiejsze zaćmienie, moi drodzy, księżyca będzie wnosiło do naszego życia, tak? Albo na co trzeba zwrócić, kochani, uwagę, co też, jakie zmiany się dokonają w naszym życiu. I od razu, póki już gadam do Was, moi drodzy, to chcę jeszcze tutaj serdecznie zaprosić wszystkich na czytanie, które robię jeden raz w roku. Odkąd tylko, że tak powiem, tutaj istnieje ten kanał, raz do roku robię tylko i wyłącznie takie czytanie. Kochani, nie robię tego częściej. No, będzie to czytanie dla mnie tym bardziej, moi drodzy, wyjątkowe, dlatego że z okazji Wszystkich Świętych, moi drodzy, Zaduszek będziemy sobie robić czytanie, co chce Wam powiedzieć Wasza zmarła osoba, tak? Ale to nie dzisiaj, moi drodzy. Myślę, że ja to sobie jakoś tam zrobię jutro czy pojutrze i sprawdzimy sobie, moi drodzy, co też te Wasze zmarłe, kochane przez Was osoby, moi drodzy, chciałyby Wam przekazać, tak? I to takie czytanie z talią typowo, słuchajcie, taką duchów będziemy sobie tutaj robić, więc zapraszam już dzisiaj serdecznie. Natomiast przejdźmy już do czytania tytułem Zaćmienia Księżyca. Kochani, co też te zaćmienie Księżyca będzie chciało wnieść dla naszych kochanych baranów? Kochani, u Was sytuacja bardzo mocno jakby przedstawiła się w kategoriach być może, kochani, uczuć, związków, relacji, co dla niektórych, jeszcze co dla niektórych być może to będzie sfera pracy, ale może zacznę od tego, co bardziej mi tutaj jakby uderza, tak, z tych kart. Kochani, jeżeli spotykacie się z kimś, jeżeli gdzieś uczuciowo jesteście z kimś związani, to możecie liczyć poprzez te zaćmienie, kochani, Księżyca na jakieś odwzajemnienie czegoś. Jeżeli do tej pory była taka sytuacja, w której wy się staraliście, wy dbaliście o tą relację, ale nie czuliście z drugiej strony być może otwartości serca albo takiego, bym powiedziała, no odwzajemnienia, czy też troski, opieki się nad wami, no to karty sugerują, że te zaćmienie Księżyca nagle odmieni tą całą kwestię. To znaczy może wnieść tutaj dla baranków sytuację pod tytułem odwzajemnię ci to, tak? Pokażę, że mi zależy, pokażę swoją troskę, opiekę, miłość. I ta miłość, troska, opieka i odwzajemnienie idzie w kierunku barana. No was, drogie baranki, tak? To mam na myśli. Jeżeli byście chcieli zgłosić się do kogoś po jakąś pomoc, to może być oczywiście ów partner czy partnerka, o której mówię, ale niekoniecznie. To może być też jakaś inna osoba, która jest ochocza i opiekuńczo wam może w czymś, kochani, pomóc. No to karty też będą mówiły właśnie o tym, że dostaniesz jakieś wsparcie, dostaniesz jakąś opiekę, dostaniesz jakąś wskazówkę, poradę w zakresie spraw emocjonalnych czy relacyjnych. Ona będzie cenna. Da ci, ja bym powiedziała, drogi baranku, jakąś, powiedziałabym, taki zamysł na to, co zrobić w tej kwestii, co zrobić w tych sprawach emocjonalnych. To będzie dosyć, powiedziałabym, podczas tej rozmowy być może cenny, taki, no cenna wskazówka, taki dosyć dobry impuls do tego, aha, już teraz wiem, jak mam postępować. Więc ci z Was, którzy niekoniecznie, słuchajcie, mają kogoś albo niekoniecznie, załóżmy, coś rozwija się, no powiedzmy w taki rewelacyjny sposób i niekoniecznie liczą na to, że ta osoba nagle przyjdzie i zacznie tutaj, że tak powiem, miłością do Was pałać, to być może, moi drodzy, są też tacy, którzy muszą usłyszeć od jakiejś osoby wśród waszego otoczenia, bliskiej wam sercu, przyjaciel, przyjaciółka, matka, no nie wiem kto tam, Kto da Wam w tym okresie, moi drodzy, cenną wskazówkę, co Wy macie robić. Tylko słuchajcie, <clears throat> nie przepieprzcie tego, tak? To znaczy mam na myśli, że słuchajcie, bo bardzo często przychodzimy, pytamy się nieraz, słuchaj, co ja mam robić, a to, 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 to. Ktoś nam radzi, pomaga, słuchajcie, no robi co może, żyły wypruwa. A my tylko słuchamy, aha, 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 ale nic z tym nie robimy. A tutaj głównie chodzi o to, żeby właśnie te cenne rady, jeżeli uważamy, że są dla nas cenne, wykorzystać. W kwestii pracy ci z Was, którzy gdzieś starają się o podwyżkę, o polepszenie swojego bytu, o zmianę pracy, moi drodzy, to karty sugerują: pójdź, zrób, nie wiem, działaj, nie bój się, bo będzie ci dane. Tak? Takie, słuchajcie, przekazy dla Was, drogie baranki. Tutaj więcej nie wycisnę z tych kart, bo generalnie ja to tak troszeczkę bardziej, najbardziej czuję, że tutaj przychodzi do Was jakieś odwzajemnienie, jakaś taka sytuacja, w której poczujecie, że nie jesteście same, że macie opiekę, że macie troskę, że macie miłość być może partnera i chęć jego pomocy, albo odwzajemnienia tych uczuć, albo chęć budowania wspólnie czegoś razem. Słuchajcie, jeśli chodzi o byka, muszę sobie tu podejrzeć karty. Kochani, u Was sytuacja jest dosyć ciekawa, bo powiem Wam, że w trakcie tasowania kart dla Was wypadła mi królowa mieczowa, kochani, którą mówię, a dobra, jakoś tak nie czułam, że ją muszę zostawić na stole, więc wrzuciłam ją do talii i przetasowałam te karty raz jeszcze. Po czym wyciągając już karty na nowo, ona się ponownie pojawiła, więc moi drodzy, no na pewno chciała się pokazać, tak? Już to wiem na 100%. Słuchajcie, królowa mieczy to jest ktoś, kto zaczyna myśleć. Ktoś, kto wie, czego chce. Ktoś, kto w pewien sposób, moi drodzy, gdzieś bardzo mocno i skrupulatnie wszystko obmyśla. Pracuje głową, analizuje dane sytuacji, tak? Daną sytuację. Ktoś, kto obmyśla jakąś strategię, moi drodzy. Ktoś, kto wie, czego chce. Ktoś, kto ma już dosyć, powiedziałabym, jakiejś sytuacji stania w miejscu, nie pójścia z czymś do przodu, nie wiem, jakiegoś takiego galimatiasu albo jakichś takich rozterek emocjonalnych. To jest kobieta z jajami, przynajmniej w moim tarocie, która naprawdę sporo widzi, sporo prawdy też uderza do niej i która wie, czego chce. Moi drodzy, pewne sprawy dla Was, drogie byki, mogą przyspieszyć, ruszyć z miejsca. I to dosyć ostro, galopem wręcz, tak? Powiedziałabym na łapu capu, słuchajcie, na ostrym ciągnięciu. To może też być wskazówka dla Was, nie stój w miejscu, ruszaj naprzód. Więc jeżeli na przykład rozsiadłyście się tutaj, drogie byki, na swoich tronach, w cudzysłowie oczywiście, i tylko myślicie, myślicie i myślicie, <clears throat> to czas wprowadzić to w czyn.
Koniec myślenia. Tutaj trzeba przejść do czynów. Jeżeli idzie jakaś myśl do waszej głowy, to karty mówią, ok, to teraz weź przystąp do realizacji tej myśli, tak? To jest pierwsza sprawa. Druga to to, że jakieś pewne sprawy, moje drogie byki, mogą przyspieszyć, zaczną się rozwijać, zaczną się toczyć, zacznie tutaj coś po prostu przyspieszać, tak? Jakaś akcja, w której, no, moi drodzy, może sporo się spraw porozwijać i zacząć w ogóle dziać. Bo jeżeli był jakiś zastój, załóżmy, ja nie wnikam, co tam mogło być, ale był jakiś zastój, była jakaś taka sytuacja patowa w jakimś temacie, nieważne jakim, to tutaj nagle, moi drodzy, po tym zaćmieniu księżyca rusza coś do przodu, rusza coś z kopyta, coś zaczyna się rozwijać, coś nabiera tego rozpędu. Zresztą karty nawet sugerują, że jeżeli ty czujesz, że możesz coś zrobić, nie wiem, ktoś mówi, słuchaj, zróbmy to, to, tamto, sram to, wam to, albo ty sam, drogi byku, czujesz, że powinieneś, że tak powiem, podnieść tyłek i zacząć coś robić, to karty podpowiadają, tak, to jest ten moment. To jest ten moment na to, żeby ruszyć naprzód. No dobrze. Jeżeli chodzi o bliźnięta, moi drodzy, u was jest troszeczkę, powiedziałabym, jakaś taka sytuacja, w której wy ewidentnie, wiecie co, znaczy ja powiem tak, mamy dwie karty, które mówią tak naprawdę o obawach, o lękach, o tajemnicach, o sekretach, o, powiedziałabym, laniu łez, o lamentowaniu, o nieprzespanych nocach. Bliźnięta, o co chodzi? Ja powiem wam szczerze, nie wiem, ale gdzieś ta pełnia, moi drodzy, przynosi wam, powiedziałabym, jakieś zagwozdki do głowy, jakieś tajemnice, sekrety, słuchajcie, jakieś utajone pewne sprawy, albo to są wasze lęki i wasze obawy, względnie ktoś wami manipuluje i wy przez to nie możecie spać, wy przez to się martwicie, wy popadacie w jakąś depresję. Dziewięć mieczy, karta mówiąca tak naprawdę o tym, że coś was martwi, coś was trapi, tak? Macie jakieś, powiedziałabym, bojaźliwości w jakimś względzie. Wasza głowa notorycznie pracuje, ale nie pozytywnie, a negatywnie. To jest taka sytuacja, w której nie wiem, co robić, martwię się, jestem rozżalony czy rozżalona. Dlaczego? Dlatego, że mamy księżyc, a księżyc, moi drodzy, to są zacienienia umysłu. Wy nie wiecie, co macie zrobić. Wy macie jakąś opcję, ja bym powiedziała, podyktowaną być może jakimś lękiem i obawami, jakimiś manipulacjami. <clears throat> Być może są jakieś osoby wokół was, którzy wami sterują, manipulują, wy tego nie widzicie. Nie widzicie po prostu tego. Albo ktoś przed wami coś ukrywa, bo w ogóle może też tak być, że wy sami z powodu lęku i strachu kryjecie swoje prawdziwe emocje. Ale nie jest to dla was, kochani, dobre, bo to was wpędza w jakiś stan chorobowy, powiedziałabym wręcz, bo tu ewidentnie zaznaczyły się karty, słuchajcie, nie mówiące o niczym dobrym. Przemyślcie tą sprawę, moi drodzy, bo to nie jest fajne.
Jeżeli chodzi o raka, o raczek, raczek, raczek. <laughs> Rak bierze sprawy w swoje ręce. Rak staje się magiem świata purpurowym. Mag nagle odkrywa, że ma tak naprawdę wszystkie atrybuty wokół siebie, które może użyć do tego, żeby wykreować swój świat tak, jak chce. Rak pozbywa się balastu, rak pozbywa się problemów. Rak, krótko mówiąc, mówi basta, dosyć. Słuchajcie, coś wam ciąży, albo ciążyło już od jakiegoś czasu i tu karta ewidentnie pokazuje, że wy pomału być może mieliście, albo nawet jeszcze macie, co niektórzy tego serdecznie dosyć. Jesteście czymś obciążeni i słuchajcie, to mogą być emocje, to mogą być jakieś sprawy zawodowe, oczywiście jakieś takie, wiecie, no, że macie sporo obowiązków na głowie, albo jakieś sporo, sporo spraw na głowie, dużo roboty w oku, ale to też może być stan waszego umysłu, waszej psychiki, waszych emocji. Jestem tym już zmęczony, obciążony, tak? I rak, moi drodzy, z uwagi na to, że to jest dziesiątka i patrząc na kartę numer 2, ja mam wrażenie, że ta pełnia pozwoli wam się tego balastu pozbyć, zniwelować całkowicie, powiedzieć nie, pierdzielę to wszystko, kurde, dosyć. Życie nie polega na tym, żeby chodzić, że tak powiem, wiecznie dociążony, żeby nie powiedzieć tego bardziej dosadnie. I moi drodzy, większość z was może wręcz zabrać się do roboty, większość z was może uwierzyć w siebie i bardzo dobrze. Większość z was może zacząć kreować tak świat i swoje własne życie, jak wy tego chcecie, <clears throat> a nie tak, jak załóżmy chcą inni. Ja się z tego bardzo cieszę, kochani, bo wy w tym momencie jesteście w stanie wyczarować sobie i pomalować świat na kolorowo tak, jak wam się podoba. Pozbywacie się problemów i balastów. Nie chcecie już tego. Więc jakieś wyzbycie się trudności u raka. Jeśli chodzi o lwa, moi drodzy, u was coś pierdyknie i to dosyć konkretnie, <clears throat> ale bardzo dobrze, dlatego że karta pokazuje taką sytuację, w której wy, kochani, to znaczy może inaczej, musi nastąpić jakaś czystka w czymś. Ja nie wiem, co to może być tą czystką, bo tutaj mogłabym wymieniać tysiące przykładów, ale kochani, coś zostało zbudowane na niewłaściwych fundamentach, coś nie styka, coś nieklarownie, słuchajcie, wygląda. Po prostu chwieje się w fasadach, moi drodzy. Tutaj trzeba jakiegoś takiego, bym powiedziała, oczyszczenia siebie samego, oczyszczenia jakichś spraw, z jakichś, powiedzmy, brudów, gręzów, moi drodzy, z jakichś syfów, krótko mówiąc. I moi drodzy, ta pełnia powoduje, że to wszystko z was schodzi i to diametralnie. Może się u co niektórych stać nagle i niespodziewanie, może zrobić sporo zamieszania, moi drodzy, ale to lwowi jest potrzebne.
Może też tak być, moi drodzy, że to nastąpią jakieś nagłe zmiany w waszym życiu, ale takie, które, moi drodzy, u co niektórych, jeżeli wy sami pakujecie się do tej wieży, tak, że wy sami otaczacie się jakimś murem, moi drodzy, za którego nie wyściubiacie nosa z różnych względów. Bo ja się boję, bo to, bo tamto, czy tam cokolwiek innego, dobra, macie jakieś tam swoje, powiedzmy, derdymały, że sami się blokujecie, sami nie wychodzicie z domu, sami się gdzieś tam stopujecie, to słuchajcie, być może ta zmiana, która nastąpi u lwa, spowoduje, że lew, te mury wszystkie, słuchajcie, skruszeją. Być może poprzez jakąś sytuację, osobę, być może przez to, że wy sami tego już zechcecie zrobić i nagle przychodzi ta zmiana. Wszystko kruszeje, wy wychodzicie na zewnątrz, moi drodzy, i łapiecie świeży oddech. Ale czas, moi drodzy, tutaj posprzątać, czas zrobić porządki we własnym życiu, moi drodzy. I jeżeli wy sami tego nie zrobicie, to tutaj jakoby los delikatnie zrobi to za was. Więc, moi drodzy, być może, słuchajcie, jeżeli macie taką możliwość, to starajcie się sami nad tym chaosem tutaj zapanować, moi drodzy, albo co niektórzy pierdyknąć pięścią po stole i te porządki, moi drodzy, tutaj dokonać. Jeśli chodzi o panienkę, moi drodzy, sytuacja jest tego typu. U co niektórych panien nastąpi bicie prawdy po oczach. Sytuacja, w której panna przejrzy i przetrze oczka, zobaczy pewne rzeczy klarownie i przejrzyście i stwierdzi, że czas najwyższy odciąć od swojego życia wszystko, co było toksyczne, złe, niedobre, nierozwijające i nigdy więcej do tego nie wracać. Nie będzie drugiej, 15., ani kurde 88 szansy. Panna stwierdzi, dwa razy do tej samej rzeki wchodzić nie wolno. Bo być może, kochani, były gdzieś jakieś takie sytuacje, że dawałyście nadzieję sobie na coś albo szansę komuś na coś. Żyłyście iluzjami, właśnie tymi nadziejami, o których mówię. I wy chyba sobie uzmysłowicie, że jeżeli czegoś nie ma, to nie ma sensu żyć nadzieją, bo nadzieja czasami to, kochani, wiecie, no po prostu jest tylko nadzieją, ale bez realizacji. Bynajmniej, co by to nie było, do was przychodzi sytuacja zobaczenia pewnych prawd i odcięcia wszystkiego, co negatywne. Nawet wręcz odejścia od czegoś, od kogoś, od jakichś pewnych rzeczy, które wam już, kochani, nie służą, bo mamy kartę odejścia również. Ktoś być może od was się też odsunie, ale zdacie sobie z tego sprawę, że skoro się odsunął, to znaczy, że nigdy tak naprawdę nie był niczego wart. Jeśli chodzi o, słuchajcie, wagę. U wagi jest opcja taka. Macie mnóstwo kart karmicznych, kochani, ja sobie tutaj celowo dla waszego znaku i proszę tutaj, żeby nikt z innych nie powiedział, a czemu dla nas nie było dołożone?
Czułam, że muszę, tak? Nieraz jest tak, że przekaz jest na tyle klarowny, że nie trzeba tych kart dokładać, ale nieraz jak jest coś no tutaj dla nas niejasne, tak? Dla osób oczywiście tutaj tarocistów, nieraz jest taka potrzeba dołożenia większej ilości kart i tak też stało się z wagą. Moi drodzy, dla Was jest taka opcja. Ja tutaj mam pełno kart karmicznych, czasami nawet i podwójnych, moi drodzy, co tyczą się typowo, typowo relacji. Dodatkowo też dodałabym relacji pod tytułem bliźniacze dusze, bliźniacze płomienie, kochani i tak dalej, i tak dalej. I moi drodzy, ten nów, moi drodzy, przynosi dla Was taką sytuację. Jest ktoś, z kim jesteście. Jest ktoś, kogo kochacie. Jest ktoś, do kogo lgniecie. Ale z jakichś pewnych przyczyn wy wcześniej nie mogliście w pełni z tego korzystać. No to teraz będziecie mogli. Tutaj jakby w pewien sposób, kochani, w pewien sposób jakby los, bym powiedziała, jakaś sytuacja albo was samych uzmysłowi w czymś, albo los wykona tutaj jakąś robotę w tym kierunku, ale otwiera wam furtkę na nowe możliwości. I wy tak jakbyście stwierdzili, nie, to nie ma sensu siedzieć i czekać i nie móc skorzystać z czegoś w pełni, tylko waga stwierdzi, będę korzystała czy korzystał w pełni z tego, czego pragnę, w pełni tego, czego chcę. Mamy tutaj, słuchajcie, ewidentne pójście za marzeniami, ewidentne pójście za głosem serca, ewidentne pójście po to, aby spełniać swoje życie tak, jak chcecie. Wstajecie ze stołka, chwytacie po kielich, na który po prostu patrzycie z podziwem, ale którego wcześniej z jakichś pewnych przyczyn nie braliście. Zaczynacie tęsknić za tym, jakby mogło się to wszystko toczyć, albo jak wyglądało nieco wcześniej. I tak jak powiedziałam, być może nie braliście tego kielicha, zastopowaliście to, ale pewne wspomnienia zostały. I waga ewidentnie, moi drodzy, w kartach ten nów Wam pokazuje, że bierzecie ten kielich i korzystacie z czegoś w pełni. Mało tego, będzie to dla Was spełniające, będzie rozwojowe, moi drodzy, będzie to coś, co warto było wziąć. Więc do dzieła, wagi. Jeśli chodzi o skorpiona, słuchajcie, u Was wyciągnięcie jakiejś lekcji z czegoś albo takie jakby, wiecie co, otrząśnięcie się, powiedziałabym, z jakichś problemów emocjonalnych, z jakiegoś bólu emocjonalnego. Macie trzy miecze, jesteście w czymś poranieni. Nie wiem, czy zranił Was ktoś, czy zraniła Was jakaś sytuacja, moi drodzy, czy Wy sami cierpicie z jakiegoś powodu, ale moi drodzy, to jest jakby taki proces, w którym coś przemija. Wy tutaj, może jeszcze inaczej, albo co niektórzy Weszli w coś nowego i to nie do końca było dla Was fortunne, ale może być też taka grupa osób, która mocno cierpiąc z jakiegoś powodu stwierdza, że czas skończyć z tym i rozpocząć tak naprawdę nowy proces życiowy, nowe jakieś przedsięwzięcia, nowe ruchy, nowe kroki, zająć się czymś, zająć się czymś. Może też tak być, moi drodzy, że co niektórzy wyciągają w ten nów bardzo bolesną taką lekcję życiową, ale taką, którą musieliście wyciągnąć. Wiecie, mam to po prostu na myśli, że czasami, kochani, życie toczy się tak, a nie inaczej, że no nie wiem, coś nie za bardzo do końca idzie tak, jak powinno, ale nie jest to dla nas jakąś karą, a raczej lekcją życiową, która no niestety czasami, moi drodzy, musi być jakby okroszona łzami, ale ona was buduje, ona was w pewien sposób uczy czegoś na przyszłość, tak? Więc tutaj ja mam wrażenie, że skorpion wyciąga jakąś lekcję emocjonalną, jakąś bolączkę emocjonalną, albo też tudzież pozbywa się już lania łez, czy też jakiegoś żalu o coś i zabiera tyłek w troki, rozpoczyna coś nowego. W przypadku strzelca, moi drodzy, strzelec bardzo mocno stawia, znaczy w ogóle może inaczej, nabieracie bardzo dużo energii i dużo pewności siebie w kwestii tego, czego chcecie. Chcecie poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji, moi drodzy, pewności w jakimś zakresie. I wy tutaj nabieracie bardzo dużo energii do tego i przede wszystkim siły, aby tego dokonać. Jeżeli są takie strzelce, które do tej pory tej stabilizacji nie miały, nie miały takiej pewności, <clears throat> czuły się osłabione, czuły, że ich życie się nie rozwija, że jest mało emocjonalne, że jest takie w sumie takie do dupy, no to ten nów jakby zrzuca z was ten cały, powiedzmy, ciężar tego typu rzeczy i nagle wy stajecie na nogach i macie pewność tego, czego chcecie. Po prostu. Co dla niektórych, moi drodzy, w waszym otoczeniu jest jakiś facet, mężczyzna, oczywiście też może być kobieta, żeby nie było, która w pewien sposób się deklaruje co do was, która chce z wami coś rozpocząć, która z wami chce coś zdziałać, moi drodzy. I strzelec, moi drodzy, gdzieś czuje bardzo dużą potrzebę, aby razem z tym człowiekiem faktycznie, kochani, coś rozwijać, budować. Więc dopasujcie sobie sytuację, bo jedni z was mogą czuć tą moc, tą siłę, żeby brnąć do przodu i kształtować swoje życie, żeby mieć pewność co do jakichś pewnych spraw, nabieracie tej pewności, ale jeszcze inni mogą dostać deklarację od kogoś, propozycję od kogoś, nie do odrzucenia wręcz, moi drodzy, bo ktoś się poważnie wobec was deklaruje i wy dzięki temu czujecie, że chcecie z tą osobą coś zbudować.
Jeśli chodzi o koziorożca, moi drodzy, no wiecie co, macie przepiękne karty, to znaczy powiem w ten sposób. Macie, słuchajcie, co niektórzy mogą się po prostu zaręczać, co niektórzy mogą gdzieś planować śluby i tego typu historie, kochani, bo mamy kartę mówiącą ewidentnie o jakiejś takiej opcji, no z kapłanem do kupy, że ktoś może w waszym kierunku zdeklarować coś, zaproponować coś. Moi drodzy, oczywiście może się wam oświadczyć, poprosić was o rękę, czy też wy tego kogoś, że ktoś chciałby tutaj razem z wami wejść w jakiś, powiedzmy, związek małżeński, już nawet nieważne, czy z sakramentalnym, tak, przez Kościół, czy przez, powiedzmy, jakieś urzędy stanu cywilnego, to już nie o to chodzi, ale ktoś chce jakiegoś rozwoju tutaj czegoś, tak? To mam na myśli. Mogą tutaj również zapadać bardzo poważne jakieś deklaracje co do kwestii dalszego rozwoju danych relacji, czyli załóżmy niekoniecznie, że musicie od razu biec do ołtarza, ale to też może być sytuacja taka, że przychodzi do Was, kochani, jakaś opcja szansy na rozwój jakiejś relacji. Nie wiem, zamieszkajmy razem, zróbmy coś, kupmy coś, nie wiem, chcę z Tobą być, jestem Ciebie, no nie wiem, jakiekolwiek, ale bardzo poważne, słuchajcie, deklaracje w Waszym kierunku płynące, które w pewien sposób mogą dać Wam takie poczucie, że głęboko będziecie wierzyć w to, że czas wykorzystać tą szansę. Moi drodzy, jeśli nie relacje, to jakaś szansa od życia, jakaś propozycja od życia, jakiś zamysł, nawet wasz, który mógłby zmienić wasze życie, może się pojawić. I karty wtedy sugerują, bierz to, bierz to, spokojnie możesz temu zaufać. Tak? Bo mamy kartę papieża, kartę wiary. Możecie temu zaufać. To jest prawdziwe, to jest dobre dla ciebie, możesz to wziąć. Jeżeli chodzi o wodnika, moi drodzy, wodnik ma kartę, powiedziałabym, znaczy macie bardzo dobre dwie karty. Słuchajcie, klarowność, jasność, słońce, czyli cieszenie się, pomyślność, tak, sukces w pewien sposób i nawet kartę zwycięstwa. Moi drodzy, coś, <clears throat> nie wiem, w waszym życiu tak się może poukładać, drogie wodniki, że faktycznie, moi drodzy, będziecie pełni energii, pełni uśmiechu, pełni, powiedziałabym, takiej pewności siebie i jednocześnie takiej poczucia, że coś poszło zgodnie z waszym planem, coś się rozświetliło, coś idzie tak, jak powinno, coś się rozwija tak, jak powinno. Ja nie wiem co, bo oczywiście nie chcę powiedzieć, że być może w każdej sferze życia będzie cudownie, tak? Bo oczywiście no tak niekoniecznie musi być, ale jakaś sprawa, kochani, może potoczyć się dobrze dla was, z korzyścią dla was i bardzo pomyślcie, bardzo pomyślnie. Może wszystko pójść zgodnie z waszym planem, mogą się znaleźć nawet takie osoby, które wam pogratulują. Nie wiem, to może być awans w pracy, to może to, że nie wiem, jakieś pewne wasze plany czy założenia pójdą zgodnie z waszym zamierzeniem, moi drodzy. No i krótko mówiąc, gdzieś tutaj <clears throat> wszystko może potoczyć się bardzo dobrze.
Jeżeli chodzi o rybę, moi drodzy, ryba wychodzi z klatki, wychodzi z sieci swojego własnego negatywnego myślenia i bardzo dobrze, bo mogą być takie ryby, które ewidentnie, moi drodzy, wpakowały się w jakieś takie, powiedziałabym, klimaty pod tytułem wiecznego gderania, wiecznego myślenia negatywnego, pesymistycznego bardzo mocno. Wpakowały się tym samym do pułapki swojego własnego umysłu, ale niekoniecznie z tymi myślami dobrymi, tak? I moi drodzy, wy chyba z tego będziecie raczej wychodzić, jakby w pewien sposób będziecie pozbywać się tego i cieszyć się z tego, co macie. Nagle odkryjecie, że tak naprawdę niepotrzebnie ciągle podchodzicie do pewnych spraw negatywnie, ponieważ to, co macie, jest zajebiste, tak? No i o tym właśnie mówi karta, że w pewien sposób coś pójdzie tak, albo będzie się układało tak, że pozbędziecie się negatywnego i pesymistycznego, kochani, podejścia do pewnych spraw. No i bardzo dobrze, także tutaj jest jakieś oczyszczenie również w kierunku rybki idące. No dobra, skarby. Dajcie znać, jak czujecie te karty. No a ja Was oczywiście bardzo gorąco pozdrawiam. Buziak.